Tytułowe Łotrzyce są aktorkami marzącymi o wielkim sukcesie i prawdziwej miłości. W ich rolę wcielają się Małgorzata Osiej-Gadzina i Katarzyna Trzeszczkowska.
Bo we mnie drzemie tygrysica, nie wyjdziesz cało z gry, byle co mnie nie zachwyca, ja żądam, ja żądam krwi.
Najciekawsze dla mnie to jest temat, bo i traktuję to trochę też osobiście, ponieważ to jest historia aktorki, która przez jakiś czas nie grała głównych ról i postanowiła spróbować własnych sił nie w teatrze, tylko w estradzie. No i tu się zaczyna górka troszeczkę, bo oprócz tego życia zawodowego dochodzą też problemy, a w zasadzie no takie rozterki osobiste.
Moja bohaterka jest amatorką, która stara się wbić w ten świat i dla niej estrada to jest właśnie taki rodzaj sztuki. I dla mnie ten spektakl to jest taka walka o marzenia, że pomimo tego, że mamy ciężko w życiu, pomimo tego, że coś nam się może nie udać, to my ciągle walczymy o te nasze życie, o te nasze marzenia.
Na razie jeżdżą z chałturami, nazwijmy tę rzecz po imieniu, po prowincji, po różnych domach kultury, małych miejscowościach, dają recitale. No i jak to zwykle u Osieckiej, jak to zwykle w życiu bywa, także no mają pewne doświadczenia emocjonalne, są w różnych związkach, te związki się zmieniają. Jest mężczyzna też, bo to jest, ja twierdzę, że to jest sztuka feministyczna i ona jest o bardzo mocnym potencjale feministycznym właśnie dzisiaj. Właśnie dzisiaj. I one są w różnych związkach, no ale nie mogę zdradzać puenty, bo to ma konsekwencje.
W rolę Kozika wcieli się Robert Mania.
On jest trochę nieprzyzwoitym człowiekiem. Wykorzystuje je nie tylko finansowo.
Łotrzyce pokazane zostały po raz pierwszy 45 lat temu. Jednak tekst mimo upływu lat jest nadal aktualny.
W życiu estradowym nic się nie zmieniło. Jest tak samo. Nocujemy w podłych noclegowiskach, nawet nie zawsze można to nazwać hotelem. Pieniądze są albo ich nie ma, a raczej nie ma. No i jeszcze jeśli to są dziewczyny, to one są zmuszone do wchodzenia w relacje, no nazwijmy to tak, z menedżerami.
W spektaklu przewijać się będą piosenki Agnieszki Osieckiej z muzyką ojca artystki.
Znamy Agnieszkę Osiecką, znamy jej utwory literackie, znamy przepiękne piosenki, które śpiewa cała Polska od lat. Przecież to są piosenki kultowe, wspaniałe teksty, fantastyczna muzyka. Dlaczego nie sięgnąć po Agnieszkę Osiecką ponownie?
Za choreografię odpowiedzialny jest Karol Miękina.
Mamy do przygotowania kilka piosenek.
Agnieszki Osieckiej. Nabrały one formy takiej, powiedziałbym, kabaretowej pod względem aranżu i też pod względem choreografii ja postanowiłem w tą formę także pójść.
Na 30 marca zaplanowano premierę spektaklu Łotrzyce w reżyserii Piotra Bogusława Jędrzejczaka.